Hej, cześć, witajcie, z tej strony MatiGaming. Zapraszam was już na trzecie spotkanie z gry Fortnite serii Fortnite Blitz Royale. Dokładnie tak. Będę grać tutaj z widzem mojego kanału Olkiem. Przywitaj się z widzami.
Siemanko.
Będzie grać oczywiście Blitz Royale na parach, dokładnie tak. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym właśnie trzecim już odcinkiem z gry Fortnite serii Fortnite Blitz Royale, bo idziemy po tysiąc pięćset subskrypcji, widzowie, dokładnie tak. Jeśli chcecie, widzowie, właśnie już czwarty odcinek właśnie z gry Fortnite serii Blitz Royale na parach czy na solo, no to do trzy łapki w górę dajmy próg. No i macie kolejny odcinek mojego kanału z tej serii. Wierzę, widzowie, wam to się uda, bo wiem, że tę serię bardzo lubicie, także dokładnie tak. No i te subskrypcje do zobaczenia tej serii również. Także rozpoczynamy jeszcze nasze właśnie trzecie spotkanie właśnie z gry Fortnite Blitz Royale właśnie serii i życzę miłego oglądania. Życzę miłego oglądania, dokładnie tak. No to rozpoczynamy.
Tak.
No to co, jedziemy, nie? Musimy pokazać, o co chodzi. Jak tutaj Winek Eye, czekaj, jeszcze zrobię screena od razu. O, albo czekaj, zanuluję, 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 czekaj, żeby zrobić screena.
Trzeba rozwalić.
Bo ja lubię zawsze screena zrobić, że fajna miniatura na film. O, cyk.
Okej.
Poszło? Jest, możemy grać. Dobra, to jedziemy, Olek. Musimy pokazać im, o co chodzi. Pokazać, że potrafimy grać, że niszczymy każdego i nie damy się tak łatwo. Mhm.
Mati, jesteś najlepszym tym youtuberem w mieście.
No, <laughs> po, po, no, jak najbardziej. Poznaniu, znaczy to w tym Błażejewku, gdzie mieszkam, to tak. O, jestem najlepszym youtuberem. Tym się zgodzę w sumie. Przecież już jeden przecinek zero siedem tysiąca subskrypcji to jest mega dużo.
No właśnie.
To jest bardzo dużo. Już jakieś, kurczę, wieczone sto tysięcy to już dla kogoś sukces, ale już jeden przecinek zero siedem tysiąca to dla mnie już ogromny sukces. Że tyle mam. Dobra, dawaj, lecimy może na fabrykę klepu. Na fabrykę klepu dawaj. No.
Okej.
Dobra, na fabrykę klepu lecimy. Damy radę, na pewno wygramy. Mamy jeszcze te potężne bronie z tych e, łowczyń demonów, także mogą przegrać to łatwo.
Musimy widzom pokazać, co umiemy.
No, dokładnie, musimy, Olek, pokazać, o co chodzi, jak my potrafimy grać jak typowi proplayerzy. Nie jacyś słabi gracze.
Leżysz? Adios, żegnam cię, Luxe. Już Lex, Luxe leży na łopatkach.
No i dobrze.
Została załatwiona. Teraz mamy kolejnego, musimy zabić. Gdzie jest jakiś kolejny? No zapraszam Power Rangersa kolejnego do akcji ze mną.
I to odcinek do niej.
Co się ze mnie boisz?
Boi się.
Boi się gracz. Boi się, że przegra. Gdzie on jest?
Musimy go gonić, nie odpuścimy mu. Tutaj jest inny jakiś, idziemy po niego.
No masz, a masz. Leży, dobra, żegnam klienta.
Leży, kolejni, kolejni. O, to jest ten zielony.
Żegnam klienta. Kolejni leżą, Olek, nice.
Jest, o nie, o nie, o nie.
Uważaj.
Mati, dasz sobie radę, jesteś dobry.
No ja na luzie ich ogram. Tylko muszę się skupić. Zaraz zabiję. Oho! Maska teleportacyjna tygrysa.
On mnie po prostu zaskoczył.
No widzisz.
Ja.
Ja wezmę twoją kartę. No co on robi? Dostał ode mnie tak mocno.
Powinien zginąć.
Leży. Adios, żegnam klienta. Olek, mam twoją kartę chyba, nie? Mam, no.
E, tak. Mati, teleportuj się.
Tylko ja nie wiem, gdzie jest jakiś e, ten, o tu. To dobra, rzucę tam. Odrodzę cię, postaram cię odrodzić. Tylko nie wiem, czy tam będą gracze.
Dobrze.
O nie, gracze. Ale na chillu go... O nie, dobra, leży, ale ja przegram. No nie, nie, zniszczył mnie. Dobra, dawaj kolejną gierkę, żeby udało nam się wygrać.
Okej. Gotowość, Mati.
No, dawaj. Musimy wygrać, to jest nasz cel.
To lecimy z kolejnym odcinkiem teraz.
Znaczy, nie kolejnym odcinkiem. To jest cały czas ten odcinek sam.
A.
Mówiłem, że... No.
Mati, a potem jak zagrasz e, kolejną rundę, znaczy tą ostatnią, piątą sam, no to potem już razem sobie pogramy?
Teraz... Możemy, Olek, zagrać yy, sobie samemu poza odcinkiem, jak chcesz.
Okej.
Rundkę. Jedną. A potem pójdę sobie chyba na Indiana Jones i Wielki Krąg grać dalej.
A kiedy live będzie?
No Olek, myślę, że tą sobotę. Albo piątek, albo piątek.
Okej.
Albo piątek. Dobra, lecimy. No dawaj może na Mega City Blitz tym razem. Może da radę nam ugrać
Okej.
tą grę. Hmm. Bo ta miejscówka nie była dla nas zbyt szczęśliwa. Ugrali, że graliśmy tak raz, dwa.
<laughs>
Nas ubili i nas pokonali. Uuu! Mam Miry, ten ramen, ten ega, e, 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 ekstra ostry. Ramejo Miry.
Fajnie.
On jest mocny, no, także dobrze go mam. Także teraz musimy...
I ten gracz ma...
O, zabiłeś kogoś, brawo Olek, super.
Tak, dziękuję.
Bardzo dobrze. To mi się podoba. O nie, kto cię zabił?
O nie, jego... Jakiś jego... Jego kolega, który go leczy teraz, Mati, musisz szybko przyjść.
Dobry jest czy słaby ten jego kolega? Słaby chyba, nie?
Trochę... Tak.
Idę do niego, gdzie on jest?
Ale po prostu on mnie zaskoczył, bo on mnie od tyłu wziął.
Gdzie ty poleciałeś, Olek, w ogóle? Czemu ty poleciałeś tam?
A, sorry Mati, mi się pomyliły miejscówki.
Miałeś lecieć ze mną na Mega City Blitz.
Pomyliły mi się miejscówki.
No spoko.
A możesz moją kartę wykupić, ale chociaż jednego killa mamy.
Kupić? Jak kupić?
A nie.
Jak kupić?
A nie, to musisz Mati pójść. Nie da się chyba kupić na tym trybie.
To wezmę ten ekstra milion y, miry zjem i polecę szybko.
I Mati, dawaj go z miecza. Moja karta.
Gdzie jest miecz?
A, no właśnie. Myślałem, Mati, że ty go masz.
Nie mam miecza. Gdzie jest ten gracz, to ja cię pomszczę.
Chyba poszedł gdzieś. To Mati, możesz tam mnie zrebootować.
Albo... Aha.
Odrodzić mnie. Reboot.
Będzie odradzał chyba. Rzucę bańkę.
Tylko Mati, rzuć bańkę, bańkę, tak.
Dobra, odradzam cię.
I po prostu uciekamy szybko, <laughs> chyba że walczymy z nimi.
Od razu uciekamy, no. O nie, gracze!
Dobrze, uciekam!
O nie, nie, leżę, kurczę, pieczone. Dobra, kończymy ten odcinek, trudno.
Teraz ty, Mati.
Nie, jeszcze nie kończymy, spokojnie, ale może po tej grze kończymy, no. Nie ma sensu.
I kolejny robimy.
I robimy kolejny, tak. Kolejny robimy, no.
Zepsuli nam odcinek.
No nic, Olek, to nie poradzisz, no. Nie każdym odcinku możemy wygrać. Nie da rady. Masz kartę, odbierz tą kartę. Czemu nie bierzesz mojej karty?
Musiałbym, Mati, broni poszukać.
Aha, no dobra, spo.
O, mam broń. Ucieczka! Mam.
No masz kartę moją, nie?
Mam. Teraz reboot trzeba zrobić.
Odwróć mnie, no. Może uda się jeszcze tą grę uratować.
Idź, idź, odwróć mnie, gdzie ty jesteś?
Lecę. O nie, muszę zawalczyć.
Dobra, leży, nice.
Tak!
Masz jeszcze gracza z pleców. Masz z pleców gracza! Tu masz.
Nie. O nie.
Dobra, trudno, dawaj, idziemy do lobby.
Chciałem bańkę po prostu wziąć na to.
A, mamy pecha po prostu, Olek. Mamy pecha, ci powiem tyle.
Tylko siódme miejsce, niestety.
Nic, Olek, no nie poradzimy, przegraliśmy takie życie. Raz się wygrywa, raz się przegrywa, jak to się mówi, nie? No też, moi drodzy, niestety to koniec tego już właśnie już e, trzeciego właśnie spotkania z gry Fortnite, serii Fortnite. E, właśnie Blitz Royale na parach, tutaj z, z widzem mojego kanału Olkiem. Niestety nie udało się ani z naszych dwóch gier wygrać meczu. Mieliśmy iść fragów, ale wina nie było. No niestety czasami tak jest, dokładnie tak. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Ale mam nadzieję, że właśnie już w czwartym odcinku właśnie z gry Fortnite serii Blitz Royale uda nam się zrobić wina. Oby tak było, dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu właśnie czwartym z gry Fortnite serii Blitz Royale na parach. No i trzymajcie się ciepło i dziękujemy za oglądanie. Jeszcze powiedz coś do widzów na pożegnanie.
Trzymajcie się ciepło. Żegnam.
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your